Dobry wieczór. Dzisiaj chciałem jeszcze <clears throat> coś dopowiedzieć odnośnie tych dronów, które wleciały w polską przestrzeń powietrzną. I, e, i takich kilka, kilka rzeczy, e, które są dość ciekawe. Czy te drony wleciały z terytorium rosyjskiego, czy z terytorium ukraińskiego? Więc e, kto powinien poinformować polińskie, e, poliński nierząd o tym, że te <clears throat> drony wleciały w polską przestrzeń, czy lecą w polską przestrzeń zawczasu, tak? I, e, a to zrobiła Białoruś. Białoruś to zrobiła, oni, y, y, a co w nagrodę dostała? Zamknięcie granicy. Więc Białoruś jest jedynym krajem tutaj z sąsiadów naszych, który robi wszystko, żeby zachować jako takie stosunki e, pozytywne, dyplomatyczne. I naszym, naszym psim obowiązkiem tych kurwa gnoi, tej hołoty pisowsko-peowskiej i reszty, z Mencwelami, z y, Braunami, z innymi, jest to, żeby y, y, dbać o to, by mieć pozytywne stosunki z Rosją i z Białorusią. A oni dbają o interesy obcych zza wielkich mórz. I tu jest cały pies pogrzebany, że my nie mamy cały czas własnych, suwerennych polityków. Mamy wybierane, wybieranych gnoi yy, i hołotę, która działa antypolsko. To są albo szabes gnoje, albo yy, wiadomego pochodzenia yy, towarzystwo. Antypolskie. Yy. <clears throat> I wszystkie głosy, które słyszysz w przestrzeni publicznej, takiej tej pajączkowskiej, czy, czy jakichś tam innych, czy, czy no wiele rzeczy mówi mądrze ten Radek Pogoda i tak dalej, ale oni wszyscy, wszyscy kłaniają się, kurwa, szczęść Boże. Wszyscy szczęść Boże się kłaniają. A co mówi szczęść Boże? Szczęść Boże mówi to samo, co kurwa cała reszta odnośnie, e, odnośnie Ro, e, Rosji. I tu się koło zamyka. Więc od prawa do lewa mamy takie same, taką, ta, takie, takie same szumowiny, które, które, które działają antypolsko.
<clears throat> Co jeszcze chciałem powiedzieć? Tu będą coraz większe, jeśli to, to nie wypaliło tym razem, będą kolejne prowokacje skierowane właśnie w, w to, by wplątać tutaj poliński, poliński, polińskie mięso armatnie w wojnę. Niestety tak, tak do tego to prowadzi i, i, i ku temu wszystko zmierza powoli, małymi kroczkami, systemem właśnie gotowanej żaby. <clears throat> Coś, co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, kilka kontenerów gdzieś tam znaleźli z bronią ukraińską, tak? Tą broń ukraińską, którą my dajemy, my płacimy i dajemy im, kurwa, za darmo. Gangi meksykańskie, kolumbijskie i inne walczą. O Afryce już nie będę mówił. No i, i, tak to, i tak to się właśnie odbywa. Zobaczcie, że oni nie, to takie, takie właśnie rzeczy jak, jak to i, i uciszane jest wszystko, co się odbywa w Gazie, ten całe ludobójstwo i tak dalej. Więc, więc to są, to są typowe właśnie odwraty. Taka bucza. Taka bucza właśnie, ona powoduje, by tutaj trzodę dobrze ukierunkowywać. To wiadomo, że to było wielkie kłamstwo, że to kurwa zrobił, zrobili to prawdopodobnie Angole rękami yy, yy, banderowców i tak dalej, i tak dalej. Zabijali swoje ludzi, swoich ludzi po to tylko, żeby, żeby pokazać światu, jaka to, jaka to Rosja jest ludobójcza i tak dalej, i tak dalej. Yy, I, i takie właśnie kłamstwa to jest, to jest, to jest tak czytelne, jak się już ma jakiś tam poziom wiedzy, że to jest po prostu wręcz nieprawdopodobne, że ludzie mogą się wkręcać, naiwniacy, puliniacy mogą się tak wkręcać w takie kurde bzdury właśnie. I że nie pójdą, nie, nie, nie pójdą protestować pod, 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 pod Sejm, tylko jadą kurwa na granicę, bronią polskich granic i tak dalej, i tak dalej. E, to jest wręcz nieprawdopodobne. Coś jeszcze chciałem powiedzieć i, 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 i ciekawe, co Kościół na ten temat mówi. Co ci wszyscy hierarchowie mówią. To jest kolejna hołota, te, te, ci, ci hierarchowie kościelni, którzy, którzy mówią, że o, oni się tu modlą za, za Ukrainę, coś tam. Ale pytanie, który z nich powie, że, że, że za Gazę, za ludobójców z Izraela, żeby się modlić za naszych braci z Palestyny. Tego nie powiedzą. Tak? <clears throat> Co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba tyle na razie, nie wiem. Ech, miałem parę tematów do poruszenia, ale, ale jak zwykle jak sobie nie zapiszę, to zapomnę i, i później mi to u, u, ubiega mi z głowy. No ale dobra, no to część rzeczy powiedziałem i, e, i zobaczymy. No, była też ta sytuacja, teraz też chodzi po internecie z tym Polakiem, który został e, prawie zabity przez, przez e, banderowców, którzy jeżdżą na ciężarówkach, którzy go tam gdzieś dorwali i go tam spałowali za jakiś tatuaż na ręce czy coś tam, bo pewnie to był jakiś patriota polski, który, jeden z tych, którzy tam się dziarają, żeby, żeby sobie, nie wiem, czy dowartościować się tym tatuażem, czy coś tam zrobić, żeby, żeby się upiększyć, jacy to oni są patrioci. No ale e, summa summarum e, wyszło to tak, że udało się mu, e, udało się mu przeżyć fartem, bo tam jakiś ochroniarz ich spłoszył. E, a oni na drugi dzień zostali wypuszczeni. I kto mi kurwa powie, że, że nie jesteśmy obywatelami trzeciej kategorii we własnym kraju? We własnym, no już nie mamy kraju, że tak powiem, no ale we, we, we własnych granicach, że tak powiem jeszcze, które, które praktycznie egzystują, a teoretycznie to są tylko takie umowne granice. No, no i, i, i tak, tak to wygląda i takich przykładów, a ile, a ile jest takich przykładów, o których nie słyszymy i nie wiemy. A ile ludzi zostało już zabitych w ten sposób. A ile ludzi się stało kalekami, o których nie słyszymy. Także to, to, to trzeba, na to trzeba też zwracać uwagę. No i takie tego typu rzeczy. E, bo wracając do, do, do Rosji i do tego szczucia antyrosyjskiego i tak dalej, antybiałoruskiego, antyrosyjskiego i tak dalej, i tak dalej. Jakie, jaki interes ma Rosja, żeby włazić, kurwa, tutaj na ten teren Polin i, yy, i tutaj go, atakować go i, i cokolwiek robić? Przecież to jest, to jest tak czytelne, że tu chodzi o to, żeby eliminować konkurencję z rynku dla U D S A u, że to jest wręcz nieprawdopodobne. I, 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 i eliminować rosyjską konkurencję i chińską konkurencję. Eliminować szlaki dostaw chińskie i wszelkiego typu próby stworzenia szlaków czy, czy handlu tutaj z Europą. I to jest tak, to jest tak proste i czytelne.
Że mamy, my mamy kupować, kurwa, energonośniki drogie, kurde, ze Stanów, z Norwegii, z innych tych, a nie będziemy kupować z Rosji, bo kurwa ta Rosja jest zła. Więc wolimy kupować wszystko, co droższe, byle tylko nie kupować i handlować normalnie z Rosją. Gdzie sami, kurde, tam gdzie mają deficyty, handlują z Rosją i, i kupują od nich metale ziem rzadkich i tego typu rzeczy. Uran i inne rzeczy. Ale o tym cisza, o tym nikt, nikt kurwa słowa nie powie. Tak? <clears throat> Zobaczcie, jaka to jest kurwa obłuda i e, hipokryzja. A, a jeszcze ostatnio e, właśnie to miałem powiedzieć odnośnie pandemii i e, skutków po, e, poszczypa, szczypawkowych. <clears throat> Zobaczcie sobie, to są jakieś oficjalne dane wyszły, że e, zwiększe ludzi, u ludzi, którzy, e, którzy przyjęli eksperyment medyczny ileś tam krotnie, zwiększyły się takie czy inne e, problemy zdrowotne. Przez nowotwory, przez jakieś tam e, zatory czy jego i inne rzeczy, tak? Ja, zobaczcie, ja tyle osób ostrzegałem, tyle, tylu osobom mówiłem, żeby tego nie brali. I z rodziny, i ze znajomych, i ten. I e, ile osób e, już, już ze znajomych płaci za tą głupotę i za tą naiwność, i za tą ignorancję, a ile osób jeszcze zapłaci dopiero. Bo to jest, e, to nie jest tak, że skutki tego będą, bandyci tak nie robią, że oni mają na tym długoterminowo zarabiać, więc, więc skutki tego, tych, tego eksperymentu będą jeszcze odczuwalne lata do przodu. Więc to wszystko będzie dopiero się nasilać i narastać. <clears throat> Także, yy, także no, kilka osób posłuchało, ale większość nie posłuchało. Za ignorancję niestety się płaci, za niewiedzę się płaci, za wiele rzeczy się płaci. Ja też w wiele, w wielu kwestiach byłem y, ignorantem i, i, i naiwniakiem przy prostych rzeczach, kupowanie samochodu czy jakichś innych, prawda? Jak każdy z nas. <clears throat> No, także tyle, tyle chyba na dzisiaj chciałem powiedzieć. Takie, taki te kolejny suplement do tego, co ostatnio mówiłem. A propos właśnie chciałem zrobić, bo robię sobie takie, jak, jak robię film, to, robię, to, to mam ten Taki czat, nie czat, no chat G P T też mam, ale mam ten drugi taki, jakąś tam taką subskrypcję tanią, Perplexity chyba to się nazywa, czy coś takiego. I, i on, jak mu chce, żeby zrobił coś z nazwą Polin, jakiś, jakąś tam grafikę, czy jakieś zdjęcie, karykaturę, czy coś, to on tego nie chce zrobić. Rozumiecie? Zobaczcie, na jakim my, w jakim my świecie żyjemy, że wy, wykupioną masz subskrypcję jakąś tam pro, jakiegoś tam narzędzia, a on tego ci nie chce zrobić. Bo on już gdzieś tam ma zapisane, że to jest, że, że użycie słowa Polin to jest już obraźliwe dla kogoś. Ludobójcy na, z, z, ze strefy, z, z Palestyny tak samo. Z terytoriów okupowanych. To, to jest po prostu... A, a z, y, jeszcze spróbuję zrobić grafikę na Rosję i na Putina. Ciekawe, czy, czy to też będzie... Mm, y, czy to też będzie... Mm, to też zablokuje. Bardzo ciekawe. No zobaczymy. Y, także tyle na dzisiaj chyba. Wystarczająco powiedziałem. Z tych rzeczy, co chciałem, chyba sporo powiedziałem. Jak mi się coś przypomni, to pewnie w następnym wideo. Sytuacja jest rozwojowa. No i tak dalej. Zobaczymy. Pozdrawiam osoby myślące. I nie dajmy się wkręcać w te wszystkie ich próby fałszywych flag i tak dalej, i tak dalej. Dobranoc.